Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem makijażowym. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie uzbieraliśmy 30 łapek ani 30 komentarzy, ale były jednak osoby, które bardzo chciały zobaczyć taki odcinek, były zainteresowane i właśnie dla nich ten odcinek robię, a Wy możecie sobie iść. Nie no, żartuję. Czyściłam sobie twarz. Tutaj Wam mogę polecić taki produkt Milk Cleansing Foam. Jest to taka pianka i bardzo fajna, przede wszystkim bardzo wydajna. Ja ją zakupiłam w TK Maxie i tak naprawdę nie kupiłabym jej, gdyby nie to, że była na przecenie bodajże z 10 funtów na 3, więc stwierdziłam, że ją wezmę. I ona ma takie proteiny mleczne. Nakładając na twarz po prostu to się robi takie, wiecie, piankowate. Czuć te mleko i naprawdę fajnie tą skórę oczyszcza, także tutaj Wam pokażę w zbliżeniu, możecie sobie to zobaczyć. No i oczywiście po oczyszczeniu twarzy fajnie by było ją czymś nawilżyć. Moja twarz jest naprawdę problematyczna, tego aż tak bardzo teraz nie widać. Mam bardzo dużo przebarwień, zwłaszcza z tej strony, twarz mam suchą, momentami bardzo taką, wiecie, tłustą, także jest to naprawdę bardzo problematyczna cera i ciężko dobrać odpowiedni krem do niej, ale ostatnio trafiłam na taki krem Garnier z witaminą C i to jest krem na zasadzie takiej galaretki żelu. Witamina C redukuje przebarwienia, a ten żel po prostu powoduje, że ta cera nie jest aż taka sucha. Także tutaj Wam jeszcze raz pokazuję, nie wiem, czy będzie widać, Garnier witamina C. Ja tutaj mam naszykowane lusterko obok, więc będę miała podgląd, ale Wy, mam nadzieję, również będziecie wszystko dobrze widzieć. No i cóż, ja zawsze swój makijaż zaczynam od nałożenia pudru. Czyli tutaj mam puder w fluidzie z firmy Essence. Jeżeli chodzi o kolor, jest to 05 Soft Cream. Ja nie używam jakichś bardzo ciemnych, dlatego że, no mówię Wam, moja twarz jest bardzo problematyczna, ze skłonnością do bycia czerwoną momentami, więc nie ma co jej dokładać. Lepiej faktycznie, kiedy jest troszeczkę jaśniejsza, przynajmniej ja tak wolę i nawet nie wygląda to jakoś tragicznie. Ja sobie teraz tutaj nałożę troszeczkę produktu na twarz. Oczywiście nie sugerujcie się aż tak bardzo mną, każdy nakłada ile chce, ja natomiast chcę przykryć po prostu te wszystkie niedoskonałości tym pudrem, tym bardziej, że moja praca jest w naprawdę trudnym środowisku, więc lepiej to po prostu przykryć. No i teraz po prostu gąbeczką będę sobie rozcierała ten puder.
Puder mam już rozprowadzony na twarzy i część z Was by mogła powiedzieć, no okej, już więcej nic nie potrzebujemy, Twoja cera wygląda ok. Nie, niestety nie wygląda ok. Ja przynajmniej bardzo to widzę właśnie teraz w lusterku, więc nie jest to ok. Czekajcie, bo mi tu jakiś paproch wpadł. Ok. Wcześniej używałam korektora z firmy Essence. Ja już Wam nieraz o tym korektorze mówiłam i on jest naprawdę bardzo fajny. Ale udało mi się zakupić inny z firmy Revolution i on jest naprawdę bardzo duży, bardzo wydajny i fajnie nawet kryje, powiem Wam. Jest on, zobaczcie, taki bardzo, no, gigantycznych rozmiarów. I po prostu co robię? Robię sobie tutaj jednego takiego ciapka pod jednym okiem, tutaj, tutaj, bo tutaj mam jakieś syfy, tutaj mam jakieś w ogóle przebarwienie, nie wiem co to jest, wygląda strasznie. Ostatnio nawet koleżanka myślała, że się ubrudziłam. Więc no, tak to wygląda. No i po prostu teraz sobie znowu gąbeczką to rozetrzemy. I resztę na powierzchnię. No i roztarte. Ale to nie wszystko. No, byłoby zbyt pięknie, gdyby to było wszystko. Dodam Wam jeszcze to, że na niektórych filmikach widziałam, że dziewczyny jeszcze malują sobie brwi. To już zależy od Was. Ja mam brwi dosyć ciemne, mam wyregulowane swoją drogą przeze mnie, więc możecie dać znać, jak to wygląda i czy nie jest źle. Także ja tych brwi po prostu nie będę nawet ruszała, od razu biorę się za cień do oczu. I tutaj teraz będzie scena dla ludzi o mocnych nerwach, bo zdaję sobie sprawę z tego, że źle przechowuję kosmetyki. No ale tak już mam, po prostu trzymam je wszystkie, wiecie, w takim koszu i dlatego mi to zbytnio nie przeszkadza, ale kogoś mogłoby to razić. I tutaj mam paletkę z Revolution. Słuchajcie, każda moja paletka nie ma tej klapy zamykającej, po prostu każda. Nie wiem, czy te zamknięcia mi nie wytrzymują, czy po prostu ja psuję, nie wiem. W każdym razie teraz będę nakładała tutaj ten kolor. To jest taki bardzo delikatny ecru, bym powiedziała. I tutaj mam pędzelek, który powiem Wam, że ma chyba z 10 lat. No i po prostu troszeczkę sobie rozpościeram go. Makijaż będzie bardzo delikatny, bo tak jak Wam wspominałam, no ja idę jednak do pracy. Tak naprawdę nie powinnam w ogóle się do tej pracy malować, bo jest zakaz, ale taki, wiecie, delikatny, jeszcze nikogo w oczy nie raził, no a ja się po prostu czuję z tym makijażem lepiej, pewniej. Nie wyobrażam sobie wyjść na ulicę bez makijażu. Nie wiem, to jest głupie myślenie, ja wiem, ale po prostu, no, Może gdyby moja cera nie miała tyle niedoskonałości, ile ma, i uwierzcie, że naprawdę ta kamera aż tak bardzo tego nie odzwierciedla, jak dużo jest tych problemów na twarzy, to bym może się skusiła, a tak muszę to po prostu wszystko zakryć. Jeszcze wiecie, nie lubię ludzi, którzy się po prostu patrzą na Was i widzą na przykład jakąś niedoskonałość, krostkę czy coś i... <laughs> Także no, tak to wygląda. No i jak widzicie, ja sobie tutaj teraz delikatnie rozcieram ten kolorek tutaj na powiekach. Nie będę Wam mówiła jakichś tam, wiecie, zwrotów, jaka to część powieki, co, jak i w ogóle, bo aż takiej wysokiej szkoły to ja nie skończyłam, żeby to wiedzieć. Powieka to dla mnie powieka, ty. No i mamy troszeczkę już tutaj właśnie roztarte, więc już te oko troszeczkę wygląda inaczej, przynajmniej dla mnie. Ja mam kolor oczu niebieski i faktycznie ten brąz, ten odcień tego brązu, no daje tutaj sporo do tego. Tutaj mam kolejny taki odcień, on jest taki perłowy, można powiedzieć, i tym samym pędzelkiem biorę, nakładam go trochę, zresztą widzicie, że sporo go już zużyłam. I po prostu delikatnie tutaj sobie tak rozjeżdżam, żeby troszeczkę rozjaśnić powiekę tu. Sposób nakładania tego makijażu będzie naprawdę dziwny. Wydaje mi się, że osoby, które zajmują się tym na co dzień lub profesjonalnie, po prostu, no nie wiem, się denerwują na mnie. No ale każdy nakłada jak umie, jak lubi, jak mu wygodniej i dla mnie to jest po prostu najlepsze. Także tutaj sobie już roztarłam. Czasami lubię sobie jeszcze tą gąbeczką po prostu wziąć tutaj, wiecie? Bo jednak ten puder jeszcze troszeczkę tu spada i wolę sobie go jeszcze troszeczkę tak bardziej tutaj przyklepać. Do wyboru mamy dwie wersje, z kreską, delikatną kreską lub bez kreski, po prostu zostawiamy tak jak jest i ewentualnie możemy nałożyć tusz. Ale ja sobie jeszcze nałożę tutaj w to miejsce białą kredkę, żeby tak bardziej otworzyć te oko i rozjaśnić. Kredka jest z firmy Essence i jest to kolor Inner Eye. Zobaczcie, jak ta kredka wygląda, co nie? Temperowałam ją temperówką, ale ledwo, ledwo, po prostu za każdym razem mi się łamała. Widzicie różnicę między jednym okiem a drugim? Te oko ma właśnie kreskę tutaj na dole białą. Te oko jest takie bardziej otwarte, świeże, natomiast te jeszcze nie ma, więc jest naprawdę duża różnica. Dokończymy sobie drugie.
Wydaje mi się, że tutaj chyba przesadziłam, ale zaraz to ogarniemy. Zaraz to, słuchajcie, ogarniemy. Nie ma sytuacji bez wyjścia. Po prostu ta kredka jest naprawdę bardzo miękka i trzeba bardzo z nią uważać. Tutaj sobie przyklepiemy znowu tą samą gąbką. Szanujmy się, nie będziemy marnować czasu na to, żeby ją myć, nie wiem, albo brać jakąś inną, prawda? O, już teraz jest troszeczkę lepiej. No i powiem Wam, że jeżeli chodzi o mnie, mogłoby już być koniec, mogłabym już tylko nałożyć sobie tusz do rzęs i byłoby ok. I tak właśnie myślę, czy zostawić tak jak jest, czy zrobić sobie jednak delikatną kreskę. A zrobimy sobie kreskę, słuchajcie. Czemu nie? Zaszalejemy. Oczywiście kreskę będę robiła takim oto eyelinerem z firmy Essence. Super Fine Eyeliner Pen. Nie ma tutaj jakiegoś konkretnego odcienia, a przepraszam, jest 01 Deep Black, także taki będzie. I teraz słuchajcie, do tej kreski muszę się naprawdę przyłożyć, będę się starała patrzeć tutaj, żeby się nie rozmazać, bo <laughs> nie chce mi się poprawiać tego makijażu jeszcze raz. Tym bardziej, że goni mnie czas. O, tak Wam powiem. No okej. I tą kreseczkę robię sobie tutaj. No nawet nie wyszło źle, słuchajcie. Ja sobie po prostu nakładam troszeczkę tutaj i rozcieram palcem. Nie jest źle. Minimalnie daje efekt tutaj, widzę, no ale dajmy troszkę więcej. A i Wy też robicie takie miny, jak się malujecie? Coś w stylu. <laughs> To jest śmieszne, ale nieraz się tego nie kontroluje. Ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje. No i jedziemy teraz z drugim. Moje kreseczki są już zrobione. Tutaj jedna, druga. No i słuchajcie, mamy to, tylko teraz gdzie ja mam gąbkę do makijażu? Dobra, jest tutaj, bo chciałam troszeczkę sobie tutaj poprawić. Przyklepiemy znowu. Ten makijaż powinien się nazywać oklepany, bo wszystkie niedoskonałości, jakie mi wychodzą albo błędy, oklepuję tą gąbką. Mam dwóch. Pierwszy już mi praktycznie wysechł, naprawdę. Tu już praktycznie go nie ma, ale ma bardzo fajną szczoteczkę i fajnie mi po prostu bierze i, jakby to powiedzieć, rozszerza te rzęsy. Więc najpierw sobie je rozszerzymy <laughs> tuszem, a raczej szczoteczką Maybelline Colossal Big Shot.
Jest wysuszona, tak jak Wam mówiłam, ale naprawdę bardzo fajnie jeszcze tymi resztkami po prostu mi tutaj wydłuża i rozszerza je. Także jest naprawdę, o, widzicie? Tutaj znowu kolejny odcinek pod tytułem Boże, ile używasz warstw tuszu, nie wolno tyle, w ogóle źle się malujesz, bla, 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 bla. A ja się tym nie przejmuję. Będę nakładała tusz z firmy Essence, The False Lashes Mascara. Ten tusz też już jest przy końcówce, ale jest bardzo ciemny. Ta szczoteczka jest tutaj taka delikatniejsza. I tutaj po prostu sobie już przyciemnimy, bo tam już po prostu nic nie było. Dziwnie tak się maluje, kurczę, tutaj chcę dla Was nagrać jak najlepiej. W filmiku już 20 minut, a po prostu muszę go skrócić. Nie wiem, czy mi się uda, bo może jakbym nie gadała, to by było krócej. Jedyne, co pozostaje mi, to jeszcze dać sobie tutaj troszeczkę rozświetlacza i mam go z firmy Clinique w kolorze 08 Petal Pop, taka nazwa. I on jest taki różowy z drobinkami złota i po prostu troszeczkę sobie tutaj nałożę, żeby tą twarz rozświetlić. Chociaż i tak pójdę później do pracy i słuchajcie, wszystko spłynie. Taka jest prawda. U mnie w pracy jest tak gorąco, że po prostu się bardziej nie da. Jedyne, co zachowuje swoją trwałość, to rzęsy. Ok. Także makijaż już zrobiony. Zaraz Wam się jeszcze pokażę w takiej innej wersji. No i jak Wam się podobał odcinek? Jak widzicie, makijaż wyszedł naprawdę bardzo delikatnie, bez jakiegoś tam szału, ale jest. Taki najbardziej lubię, powiem Wam. Wiem, że go mam na sobie, ale dla innych on się tak naprawdę nie rzuca w oczy. Jedyne, co pozostaje, to jeszcze nałożenie jakiegoś błyszczyku, pomadki, to już naprawdę zostawiam Wam. Ja nie nakładałam jej, bo wiem, że zaraz <laughs> będę jadła i nie chciałabym się rozmazać, ale Wy oczywiście możecie, także tak oto prezentuje się makijaż. No i tak jak Wam wspominałam, nie robiłam nic również z brwiami, nie malowałam ich, nie konturowałam, bo one same w sobie są bardzo ciemne i nie chciałam wyglądać, jak wiecie, Angry Birds i w ogóle karykaturalnie, więc myślę, że wyszło ok. Będę bardzo czekała na Wasze opinie dotyczące tego odcinka. Nieważne, czy będą one pozytywne, czy negatywne. Słuchajcie, krytyka też jest ważna. Być może robię coś źle, lub może używam jakiegoś innego produktu, albo Wy możecie polecić jakiś inny. Także mega, mega będę na to czekała. A tymczasem życzę Wam miłego, fajnego dnia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!